Hej wszystkim! Witam Was już w drugim odcinku Movie Star Planet. Wymyśliłam jakieś tam intro, po prostu dałam zdjęcie, dodałam muzykę. Takie jakieś, może jeszcze coś z tym kiedyś zrobię, ale na razie będzie takie. Jest godzina 22:50, a ja o tej godzinie nagrywam. Więc no, szacun dla mnie, bo tak mi się chce spać, a nagrywam i znowu mi się tutaj ten język zmienił. I tak mnie to wkurza i taki dzisiaj miałam pech. Poszłam sobie po schodach do mojego pokoju, żeby właśnie nagrać ten odcinek, no i się wywaliłam. I ząb mi się rusza, ząb. I się rusza kolano, mam starte całe, krew mi leci, mam okład. Więc super, jeszcze dla was wtedy teraz odcinek nagrywam. No więc tak. Ja się zaloguję teraz na te konto, które miałam wam pokazać jutro, ale pokazuję je dzisiaj. Mary 838, hasło. Okej. Hasła wam nie powiem oczywiście. Po prostu zrobiłam tak, jak intro chcecie takie zrobić jak ja, to ja weszłam sobie na fajne rysunki, znalazłam takie zdjęcie, to właśnie klikłam i tam. No to też jest słodziutkie. No może będą różne w sumie w różnych odcinkach. No loguj mi się, loguj mi się, loguj mi się. Właśnie te konto chcę oddać. Nazywa się Mary 838. I tu jest... Ja nie wiem, czy ja je oddaję, bo tu jest ta słodka panda. Tak wyglądam. No i przepraszam, że w tamtym odcinku nie było końca, po prostu mi się nie nagrał, bo mogłam tylko nagrać 10-minutowy odcinek. Bo inaczej tą aplikacją, co nagrywam, to mogę tylko 10 minut. Tak. Czemu tutaj, czemu Jula Skalo? No nie. Bo się pytam, dobra, dobra. Nie krzycz. Nie krzycz. Nikogo teraz nie ma, no to popatrzcie, no to wejdę na nowe MSP. No jeszcze jedno. I tak dziwnie widzicie ten ekran, ale ja widzę go całego, po prostu ja sobie, no nie Mojang. Ja sobie po prostu dałam Po prostu sobie dałam tak, żeby było nagrywało tylko te miejsce. Poczekajcie. Dobra, nie wiem, czy to będzie widać, ale tu jest takie B. O tutaj, nie wiem, czy to będzie widać moją myszką, ale to jest B, bo ja mam kanał Bunny Blanket. Poczekajcie. Normalnie mam taki, mogę sobie to przesuwać, ten ekranik. Teraz będzie widzieć białe, ale już wam tutaj daję. Tego konta jednak wam nie oddam, sorki, ale... Nie, czekajcie, muszę zmienić tutaj kanał. Muszę zmienić. Czekajcie. Nie wiem, że nagrywam, bo i tak nikogo nie ma, a tam tylko kanał. Buny P L A N K E S X. Bo te blanket zawsze mi jakoś tak kratkuje, nie wiem, o co w tym chodzi. Dobra, lubię się na to ile Monster 96. 96. Hasła nie podam, przecież to wiadomka. Nie wiem, co się dzieje, tu mi nie chce się załadować. Tu mi się ładuje. Kanał Bunny Blanket bez X. Okej, dobra, to mam już wpisane mail. No. Czekajcie, bo chyba nie mam internetu. Dobra, coś się tutaj stało. Tutaj coś takiego jest. Dziwnie, fajnie, że tak wyglądam. Dzisiaj mogę Was też nauczyć, jak zrobić, na przykład jak na przykład dać w statusie wolną wiadomość albo napisać komuś. Ja Wam pokażę. Zaraz. Zrobię pauzę. Dobra, już mi się tak załadowało dosyć. Na przykład napiszemy, czekajcie. Nie wiem, co to są. Nie, nie kupuję VIP. Wtedy ktoś mi wszedł na konto. Dobra, napiszemy jej i to będzie tak. Dajemy, nie wiem, to jest chyba end, poczekajcie. Dajemy tak o to. To jest end i taki inny end i niby sypy. Jakby taki dwukropek, ale to jest jakby kropka tak u góry i taki przecinek, o przecinek to jest. Wysyłamy. No i mi się wysyła, no i mamy pustą oto wiadomość. Tak, zaraz będziemy to kończyć też, tylko chciałam, żeby mi się tutaj załadowało i tutaj też. Poczekajcie jeszcze. Dobra, tutaj wchodzę. Oki.
Ja chciałam też zrobić taki, wiecie, że jest taki jakby przyspieszony głos, jest taki słodki, taki. No ja mam taki, jak nagrywam, to mam taki niefajny, taki, wiecie, taki ostry, taki zły. Ale ja normalnie mam fajny i muszę podłączyć zaraz laptopka. Stasiu. <laughs> Królik mi biega po pokoju i mi tutaj hałasuje na nagraniach. No teraz mi chyba będzie działać, tylko zaś to nie chce mi działać. Poczekajcie, niech mi się to załaduje. Dobra, tu już mam, no a tu cały czas się z tym... O, jest, okej. <laughs> Czekajcie. Bo dobra, przyloguję się przy was. Okej, jak wszyscy to okej. Stasiu. No, ładuj się, dlaczego nie chcesz się ładować? Internet jest, wszystko jest. Dobra, to niech to zrobi się, a ja zaraz do was przyjdę, przepraszam. Nie wiem, czy to jest jakiś hak, czy co, ale tu mnie cały czas wywala teraz w ogóle z MSP, także spoko, nie? Tu już mam i ktoś mnie zaprosił do przyjaciół. Dobra, zobaczę kto to. Jak maskę, to przepraszam, ale jem. Hara, która? Dziś robię urodziny w domu. W domu mojej urodziny wszyscy mogą do... Coś tam. Nie, nie przyjmę cię niestety. Już nie mogę mieć w ogóle przyjaciół. Więc nie wiem, jak nawet mnie... O, tu jest Blowek. Wow. Blowek. Czarna kitka coś napisała. Czekajcie, bo Stasiu mi coś ja. Dobra, sorki, po prostu Stasiu mi jadł puzzle. No, pauzę. Dobra, nie wiem, czy to jest on. Ale nie wiem, czy to jest, czekajcie, zapytam się go. Ale to jest Wojtek Kustra MSP? A to jest Wojtek Kustra MSP? No nie wiem. Czekajcie, może on nagrał już jakiś odcinek, gdzie kręci dupą wersję MSP.
Toca, toca. Co? Mhm. Nie, nie, coś to nie bardzo mi to pasuje. <laughs> Nie wiem, on mi nie chce odpisać. Halo. Halo. Dobra, jak nie chce, to nie. Nieważne. Nie wiem, czemu on ma takie buty niepasujące do tego. Jakiś taki naprawdę, no. Dobra, bo czekajcie. Mam 5 sekund. Mam nadzieję, że wam się podobało.